Siema, siema, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj, słuchajcie, osiemnastego kwietnia, no i jak ja to robię oczywiście codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, e, no ale jeszcze za tym widzę, to chciałem przypomnieć, że jeżeli tego nie robicie, możecie zostawić subika na tym kanale, bo lecimy powoli po siedemdziesiąt trzy tysiące, e, no i taki subik w sumie daje taką mega motywację do dalszego działania, więc kumpel, jak nie subujesz, zostaw suba, będzie kozak oraz oczywiście, jak to robię codziennie, e, dodam widzowie do znajomych dziesięć osób, e, a dzisiaj już dodaję na naszą nową listę, e, więc e, zapraszajcie mnie widzowie e, do znajków, ja tutaj oczywiście codziennie przyjmuję, e, no i później na przykład gramy sobie fajne gry na streamie, więc mam nadzieję, że jest całkiem spoko. Dobra, let's go do sklepu. Let's go do sklepu, idziemy zobaczyć, ale tutaj jeszcze na początku, jeżeli chcecie, możecie użyć kodu zakrzakyty w sklepie Fortnite. Dzięki, wielkie pozdro i widzowie, patrzymy, co my tu dzisiaj mamy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Aha, mamy widzowie, słuchajcie, nowy skin, nowy skin, nowy zestaw. W ogóle ostatnio dużo tych zestawów jest, zauważyliście? E, widzowie, księżniczka Rozalia z rodu ryb, no bardzo <laughs> śmieszna nazwa. E, tak samo jak i skinek, no jak widzicie mamy tutaj księżniczkę, rybę e, w sukience, w sukni, w sukience? Nie, sukni, tak? W sukni, widzowie, to, to jest suknia? Nie, sukienka jest chyba, dobra, nieważne, w sukni, e, widzowie, takiej królewskiej, jakby balowej nawet, e, tutaj te bufiaste rękawy, chyba tak to się nazywa, e, czapka jak na urodziny, no powiem wam, tutaj e, ciekawy skinek, taki, no memowy myślę będzie, taki śmieszny, e, no co, mamy dwa style, niebieski oraz fioletowy, tutaj jakieś serduszka, tu też, tu ja cię kręcę, ryba, księżniczka, co się dzieje, widzowie? No i mamy plecak, który nie ma styli i jest to motyl, błystka się nazywa ten motyl. Ciekawy, tylko tutaj ma jakiś plaster, skaleczyła się <laughs> chyba ta motylica, nie wiem o co chodzi, ale ciekawy, ciekawy zestawik. Dalej, mamy różdżkę wodną, czyli widzowie motyla, takiego z żelka jakiegoś jakby, tak, tak, widzicie jak te skrzydła się ruszają? Lol, ciekawe. No i na nim mamy jeszcze rybę, która jest taka Taka, taka gradientowa, niebiesko, fioletowo, żółta. <laughs> Mega ciekawy. Mamy również wodę królewską. Ja cię kręcę, widzowie. Królewska woda, skórka do broni za, trzy, za pięćset. Eee, animowana. Takie błyskotki ma na sobie. No i cały zestaw kosztuje, słuchajcie, tysiąc osiemset, czyli przecena o siedemset fałdolców. Czyli w sumie jak kupimy w zestawie, to zostanie nam na przykład jeszcze na emotkę za pięćset i dwieście, więc całkiem ciekawie. Idąc dalej, mamy <laughs> palucha rybnego. Ej, co jest grane, widzowie? <laughs> Dzisiaj jest jakiś dzień ryby, czy o co chodzi? Mamy wszystkie ryby w sklepie, dobra, y, obczajamy. Paluch rybny, oczywiście on ma cztery style, przepraszam, trzy style, zwykły, pirat oraz Google V R, Google V R, dokładnie tak. E, koralowy krążownik, czyli lotnia, która ma muzykę z mojego lobby ulubioną, moją oczywiście tutaj glutkową muzykę. But na kiju, kilof za pięćset.
<clears throat> Dalej mamy dwukleje, dwie ryby, podwójne kilofy, rybie łapy, łebki, <laughs> przepraszam, no po prostu głowy ryby na skórce, śliskie łuski, kolejna skórka do broni za trzysta, kolejna rybie łuski, kolejna za trzysta, dokładnie tak, czyli śliskie łuski i rybie łuski, i rybie łebki. Okej, okej. Dalej, atlantycki paluch rybny, to jest ryba, którą posiadam, no nie mam tej zwykłej, <laughs> mam tą taką o, ale ona też jest kozacka, ona to jest ta z Atlantydy jakby, nie? Ciekawa, ciekawa rybka. Dalej, paluszki rybne, <laughs> kolejny kilof związany z rybą, widzę, ale to, to Dzień ryby w Polsce, jak się nie mylę, jest gdzieś w grudniu chyba, ale nie jestem pewien, tak mi się to kojarzy. To chyba nie jest chyba dzisiaj grudzień, co? Dalej, mamy komandosa koralowego, tutaj z plecakiem, który wydaje muzyczkę, gdy robimy likwidację. Dalej, sostry, jaki widzowie, mm, tutaj za pięćset, siup, siup, siup. Żelek powrócił, ej, ten sklep jest naprawdę fajny, mi się podoba. E, dalej, stworzonka, czyli kilofy za osiemset fałdolców podwójne, e, tak to mniej więcej jest. E, rozgwiazda, w ogóle jaki sklep jest wielki, widzowie, szybciej musimy lecieć, bo ten odcinek będzie miał z dwadzieścia minut. Mamy rozgwiazdę, czyli e, panią tutaj mm, bąbelkową, e, muszu, muszlowy młot, e, macki pitewne, ośmiornica, tak, ośmiornica? Meduza, przepraszam, meduza, ale faila zaliczyłem. E, dalej, mistrzyni maki, dwa style, biała, czarna, tak samo mistrz Lucy. On nie ma styli, on jest tylko biało-niebieski tutaj, jak widać. E, kupiłem go bardzo dawno temu, bo mi się bardzo podobał. E, dalej, nóż do filetowania leszczy, e, lot łososia, <laughs> tutaj w takim łososiowym kolorze jest e, ta góra. Powrót agenta chaosu, czarnego szlamu, kosy chaosu. Widzę, normalnie na szybko lecimy, bo jasny gwint. E, Victoria Saint również powróciła, dwa style, z czapką oraz bez czapki, bardziej kapelusz niż czapka. Siekiera i kijek. Zamienił stryjek siekierkę na kijek? Jakoś tak to chyba było, nieważne. E, dalej, strzelec za tysiąc pięćset, strzelnica, e, animowana skórka i reaktywna do broni. E, linia strzału, kill off. Idąc dalej, dziesiątka powróciła wraz z trzema stylami. Pierwszy, drugi serduszkowy i trzeci taki niebieski. Taki niebiesko-zielony, dokładnie tak. E, idąc dalej, błyskotliwa specjalistka za osiemset. Emotka dawaj, która to jest ta dzisiejsza nowa, dokładnie ten amerykański rap wczorajszy, co omawialiśmy. Styl grzbietowy za pięćset. E, patrzcie, za dwieście. Smith, czyli kolejna pra- z prawami taka, e, no, emoteczka. E, mamy dalej zestaw Horizon Down, zestaw Brie Larson, czyli krzaczora. Pakiety się nie zmieniły. E, widzu! Pakiet powrócił! Pakiet wyzwań rybobójcy. Okej, <laughs> okay. Za trzydzieści jeden złotych i mamy w nim tysiąc fałdolców i skina ryby, czyli jakby mamy fałdolce? Czekajcie, ile kosztuje tysiąc fałdolcy? Bo już mi się potem tego siło, fałdolce. Czyli mamy tak, yy, czyli jakby kupując to, możemy to kupić zamiast pakietu fałdolców i dostać jeszcze skina. Więc to jest mega spoko opcja. E, oczywiście karnecik bojowy, ekipa Fortnite.
No i to tyle widzę w tym sklepie. Słuchajcie, bardzo dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, czemu jest dzisiaj tyle ryb. E, Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu zakrzakyty w sklepie. E, I co? Zostawcie subika, łapkę w górę, widzowie. Wpadajcie na Discord, na Insta, linki w opisie. A ja wam życzę dobrej, miłej niedzieli. E, I co? I prawdopodobnie widzimy się później na streamie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Piąteczka, żółwik. Elo, elo, bye, bye. Cześć, cześć.